Młodzież Wszechpolska, proszę.
Panie pośle, rząd pracuje nad ustawą antyhazardową, ma powstać czarna lista stron www, które koniecznie muszą być zablokowane. I tu pojawia się moje pytanie. Dlaczego działacie jak komuniści? Chcecie mówić mi, co jest dla mnie dobre, co jest złe. Dlaczego jesteście takimi kłamcami? Ponieważ mówicie o wolności, jesteście rzekomo liberałami, czyli walczycie o to, żeby każdy obywatel miał jak najszersze prawa i swobody, a chcecie mi zakazywać prawie wszystkiego. Chcecie mi mówić, jakie strony mogę odwiedzać, jakich nie mogę, jakich automatach mogę grać, jakich nie mogę, czy mogę chodzić do kasyna. Dlaczego jesteście tacy takimi kłamcami? Jak wam nie wstyd?
Ja bym prosił jednak o pewną... Ja bym prosił pana, zwłaszcza że pan mówi, Młodzież Wszechpolska to była wielka organizacja, wielu ludzie tam życie oddali za Polskę. Ja bym prosił o pewną kulturę, bym prosił o pewną...
Była i wciąż jest.
Proszę? Młodzież Wszechpolska, wiem o co. Ja bym prosił o pewną kulturę, nie mówienie, jesteście kłamcami. Proszę o pewną kulturę. To nie jest chyba wygórowana prośba.
My też wymagamy pewnej kultury od polityków, kultury politycznej, której pan i pana koledzy z partii nie prezentują.
To właśnie proszę, jeszcze raz mówię, proszę nie posługiwać. Proszę nie przerywać teraz, bo odpowiadam. Proszę nie używać epitetów. Co do tego, że państwo, rozumiem, pana pretensja jest o to, że państwo wprowadza pewne ograniczenia, no to jest wszędzie na świecie tak. No, każda ustawa, każdy zakaz, każde prawo jest jakimś ograniczeniem. Czyli pan żąda w ogóle likwidacji państwa. Wszędzie na świecie pewne formy hazardu są zakazane, pewne strony internetowe są zablokowane, czyli cały kodeks karny, kodeks drogowy, to wszystko są jakieś zakazy i nie ma państwa. No to właśnie pan powinien do anarchistów się zapisać, a nie do młodzieży.
Ja nie walczę o zniesienie państwa, ja walczę o to, żeby mógł robić to, co chce. Walczę o swoją wolność, a którą chcecie mi zakazać.
To jest absurd, co pan mówi, pan nie, bo to by trzeba teraz konkretnie powiedzieć, co to znaczy, że pan walczy o swoją wolność.
Absurdem jest to, co pan mówi.
No są przepisy łowieckie, że nie wolno strzelać do pewnych gatunków zwierząt, są przepisy drogowe, są przepisy co do parkowania samochodu. No pan może powiedzieć, są zasady tej dyskusji, że na przykład nie każdy może dowolnie długo mówić.
To są przepisy troszkę innego kalibru, nie sądzi pan?
Proszę pana, albo będziemy, niech pan pozwoli, ja naprawdę długo nie mówię, ale nie mogę w tych warunkach.
Panowie.
Krótko mówiąc, te zakazy, które w obszarze hazardu chce wprowadzić Polska, są dość powszechnie stosowane na świecie. Niczego innego nie chcemy. Zarzut taki, że w Polsce są zakazy, jest zarzutem absurdalnym. Nie ma państwa, gdzie nie ma zakazów. Oczywiście skala tych zakazów, ale w Polsce nie ma niczego nadzwyczajnego pod tym względem.
Ja się